Cześć. Kolejny Zelmer, tym razem Jupiter, czyli model cztery tysiące chyba. Niestety nie ma tabliczki od spodu znamionowej. Ogólnie nie działa, w sensie nie włącza się po wciśnięciu przycisku. Natomiast tak, obudowa jest w stanie bardzo dobrym, uważam, bo wszystkie uchwyty działają prawidłowo. Zwijacz działa prawidłowo, kółka działają prawidłowo, otwiera się normalnie. Jest ten, ta osłona na worek papierowy, filtry też są, kółko od spodu działa prawidłowo. No chyba najczęstszy problem to zwijacz. Teraz tego nie zamknę, bo oczywiście tutaj jest ten dzyndzel, który powoduje, że to się zamknie tylko jak jest worek. No chyba że się przytrzyma czymś. Tutaj ta klapka też działa, szczotek nie ma, rury nie ma i ssawek też nie. Otworzyłem go i żaden z kabelków nie jest przerwany, więc trudno mi powiedzieć, co jest konkretnie nie tak. Na płytce elektronicznej nie widzę żadnego przepalenia ani stopienia. I, i to, co mówiłem, że najczęściej się psuje, to zwijacz, ale nie, nie w tym konkretnym modelu, bo tu jest dobry. Tu działa super. Więc dostajecie odkurzacz w takim stanie i zachęcam do kupna. Pozdrawiam.